Część druga. Jak zaufałem Bogu Jehowie.
Przeżyłeś coś, co w tej książce na kimś, kto to czytał, musiało zrobić najsilniejsze wrażenia. Chodzi o rozdział 8. Transport śmierci.
To rzeczywiście był transport śmierci i że ja przeżyłem ten transport, to też tylko dzięki miłości Bożej. Podchodzi do mnie Niemiec, może 30 parę lat, i mówi: chłopcze, musisz wstać. Dojechaliśmy do końcowej stacji. Jak nie wstaniesz, to pojedziesz na spalenie, nie? I tak mi to uświadomił tą sytuację, ale ja mówię, że ja nie umiem się podnieść. Pomógł mi wstać i wypchał mnie z tego wagonu. Ja wypadłem, tak, nie?
Miałeś takie chwile, że myślałeś, że to już koniec?
To znaczy tak, tylko że ja w ogóle nie ceniłem sobie tego życia już. Nie ceniłem sobie tego życia, że mnie zależy na tym życiu. Bo ja widziałem masową, masową śmierć widziałem. Ja tylko wiedziałem, że my mamy nadzieję zmartwychwstania, prawda? I to było takim środkiem znieczulającym.
Bo ludzie obok was umierali.
Tak. Więc nadzieja zmartwychwstania to tak jak zastrzyk znieczulający. Nie czułeś tej grozy śmierci.